Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie po bardzo daleko, bardzo długiej przerwie od nagrywania Margonem. No, dzisiaj sobie poekspimy na 194 levelu i dzisiaj są ze mną oni.
Sound resumed.
Siema, siema.
No, jest on i jest jeszcze on.
Cześć.
No i jest jeszcze on.
Siema.
I ostatni też jest jeszcze, też on. Kurwa, to homo nie wiadomo, to nie rozumie do tego, jak do niego mówi, że on jest, ale to on nie jest. Prawda, homo?
Wstydzi się.
Tak.
No. A to tutaj Sienek, taki trochę youtuber jest z nami.
No a jak?
A to... O, nie oglądajcie go, jego się nie opłaca. On to...
Tak, dajcie łapkę w dół Adrikowi.
Tak, dajcie łapkę w dół u niego na kanale, unsub i nie polecam ogólnie.
Tak, chciałbyś.
No. No to Sienek, powiedz mi, co dzisiaj będziemy robić.
Ciężko powiedzieć.
Kręcić film.
O kurwa, ten co wyjebał.
No nie.
Ja bym przewa poszukał, ale dopiero byli.
Ale mi się łapy spociły. To możemy eventa.
O, eventa.
60?
O, ja... To dobry pomysł. Weźcie ten, zawołajcie mnie, jak będzie.
<laughs> Dobra. Ja muszę poszukać, bo mi i tak się nudzi, nie?
To poszukaj, akurat będzie elegancko.
No, ty coś gra coś.
No, coś pizdeczkę delikatesik.
No.
No. I tak ogólnie, która godzina jest? Jest godzina 12:34.
Jest, czekaj. No, dokładnie.
No.
No.
Niektórzy o tej porze śpią. Prawda, Łukasz?
Niektórzy grają.
Prawda, Łukasz?
Łukasz?
Łukasz, Łukasz, czego szukasz?
Łukasz to dobranocka, smerfy i pcia.
Ta, Łukasz nie poruchasz.
Pozdrawiamy Big Milka ogólnie. Czy nie pozdrawiamy, panowie?
Jakoś tak to było.
Nie no, chyba pozdrawiamy.
Jego zawsze, nie no, jego zawsze trzeba pozdrowić.
Ja to taki JP, ale tylko gdy nie ma policji, nie? To ja się trochę cykam.
Na 50%.
Tak ogólnie to Łukasz mi się ostatnio z nim rozmawiałem i się chwalił mi się coś o czymś.
No właśnie mniej. Kozak.
On nie
Chwalił się, że ten. Chwalił się, że rodzice mu ten. Drzwi w pokoju przerobili na większe, bo i w końcu może wyjść z pokoju. Tak mówił, że futrynę mu powiększyli, kurwa.
Dziurę w ścianie wyrobili. Ja nie mogę.
Już nie wrzucają mu kanapek przez okno, kurwa.
<laughs>
Tylko musi do drzwi podejść, bo tam jeszcze kurwa schody są.
Ty kurde.
Ty, to co szukamy?
No eventa.
A to... Nie no.
Większych drzwi.
Z poszanowaniem do Łukasza, ja go nie obrażam.
Kurde, gdzie ja idę?
To tylko nie bierz do siebie.
Uff.
A i tak pewnie nie będziesz tego oglądał, to chuj, chuj w to.
On niedawno do mnie dzwonił i powiedział do mnie, że szuka Janusza do nagrywania.
Janusza?
Ze mną nagrać.
Janusza?
Franka może.
Janusza.
A czemu Janusza?
Zapytaj się go.
A ten, widziałeś kiedyś portal do Polski? Homo.
Noc.
Co widziałem?
Widziałeś czy nie? Portal do Polski.
Kurwa, ja nie myślę, nie ogarniam.
Ja ostatnio widziałem. Wiesz, jak wygląda?
Ja nie mogę, człowiek.
Trampolina, a naokoło wyjebane cebule, kurwa.
O, północnica.
Gdzie?
<laughs> Północnica.
A który to ma level?
Gdzie?
No 60 RM, sala wyjściowa.
A który ma mieć?
8320.
Dlaczego tak daleko?
A czemu nie 6-4?
Albo dawaj, w sumie oni mają mniejsze levele, to chociaż 4.
Mogę 6-4?
Ty homo masz też mniejszy level?
Nie.
Masz homo.
Czemu?
Nie mam, pierwszy byłem.
Masz. Masz, masz, masz. No weź, no kurwa, ja sobie nagram, kurwa.
No nie mam, ja mam 114.
No i kurwa padłem przez ciebie, gałganie jebany.
No to dobrze.
Ja pierdolę.
<laughs>
Serio już.
Gałganie.
Ja idę 8-3.
Dobra, to chodźcie.
To jest 114.
No ja też 8-3 jestem.
Ma to 8-320.
No to chuj. To idę 8-3.
Trzeba dawać zastępcom swoim
To no
Właśnie.
kochanym.
No, kurwa, będzie największa pizda, jak mu legę złapię.
właśnie, dawaj myra.
Nie, to Jezu, przecież jak lotnie to X-a dajesz.
Nie. Łapię.
No myrem weszła po.
No.
Jest.
Ty.
A jak?
Żeby miał pamiątkę po mnie.
Kurde.
Jebać go.
Teraz Myra to będzie oglądał.
Cześć.
Cześć.
No. O, 700 tak szybki.
Szybki, szybki.
To nie wolno.
Ty gałganie mamy.
Ucywale.
Ty, idę dać minusa temu. No jak on ma?
Bucyfale. Kurde. Chcę cię zaprosić, a ty uciekasz.
Łeb se zważ. Łeb se zważ. Ej, a tego 280 ktoś bije, czy nie?
Ja.
Tylko homo.
No, biją, biją.
A który był homo?
A nie wiem, bo jakieś, bo takie na przykład dające kapitany Jacki mi wybijają.
No. Daj mi jego IP, go skasuję.
To dawaj, Adrik, poszukamy.
Dobra. A propos tego jeszcze mi wybił tepa.
O. A ja wczoraj ubiłem i dzisiaj dwa razy też tepa.
O ty, o ty, o ty.
A ja go ubiłem tylko dlatego, że się kurwa tepnąłem i pierwszy raz mi tep. <laughs>
Goksie.
Ej, które to RM w końcu, kurwa? Wyjść południe, czy...
To jest jedno.
Kurwa.
No to taka świątynia.
No ten taki, sala wejściowa to podstawowy.
Świątynia.
No.
No.
I że ja przychodzę, już bijemy, tak?
Co?
Nie.
Co nie, kurwa?
Tak.
O kurwa.
Legendeła.
No dawaj.
Ej, ej, możemy ubić.
Dobra, wszyscy.
Naturowej możemy ubić, co wy na to, koledzy?
No, kurde. I tak ładujemy ciągle turowo, bo jak turowo bijemy, to lega spada, nie? Jak
Tak?
No.
na auto, to same tepy. No nie?
Kurwa, wy to jednak kozaki jesteście.
Pokój. Na zdrowie.
No, macie kurwa legę. Ej, Pierek, ej, dajcie mi go ty.
Słabo.
Nie ma, ja go łapię.
Patrz, ja go złapię? No dobra.
Ja go złapię.
Tak będą dwa moje, kurwa.
Dziękuję. No.
Jak będą dwa moje, co wy chcecie w ogóle? Ej, który chce PvP?
Dawaj mnie chleb.
Kogo to który to
Tu. Chleb.
To bij.
Czekaj, bo jest ten.
Powiedział.
No.
No właśnie.
Kurwa,
O,
No i dlaczego złapałem
jebane downy, nic nie złapałem ty.
ale wyczułem.
teleport?
Dawaj auto, kto lepszy. Papra, ja cię zgnoiłem, ty. Aj, OR ci siadło 300. Give me fuck. 10%.
Ej, który next?
Ty, ja zwijam. Elo.
Czemu? Ej, no nie pierdol.
Siema.
Nie zwijaj.
Nie mówię do Ithan. Bo myślałem, że mnie
A.
A.
zaatakujesz.
O, wariacie.
To co nas straszysz?
10 HP.
Dobra, sorry, no.
Kurde, ty, Mirosławego ma tego tanca.
Bądź jak ten, jak Dorpej, kurwa. Gadamy o 19, matka, może już byś wyłączył ten komputer.
<laughs> No.
A.
No, dzisiaj, kurwa.
No nie słyszałeś? V-Bucks był wtedy.
19 godzina, 19 godzina, jego matka wbija. Może już byś wyłączył ten komputer, co?
No.
Pozdrawiamy Dorpę.
No Jezu, to jest cię.
Bez kitu.
On przez całe wakacje z domu nie może wychodzić.
Czemu?
Bo to jest on.
Bo to jest on.
No.
No nie, no dobra.
Tak. Miał być tym.
Ej, dobra, homo, szukamy 280 czy nie?
I jest nią.
Nie wiem kiedy... Nie, czekaj, on gdzieś ubił pewnie go, jak bił Tepa, a Tepa bił 23:14, to może już być.
To chyba ma respa, nie?
Dobra, to ja szukam.
Szukaj, szukaj, dobry pies jest.
To szukaj i mnie zawołaj.
Mhm. Ja nie wiem w ogóle, gdzie on się respi, kurwa.
To nie szukaj, ja poszukam.
Chcesz czego? Chcesz forum?
Nie, to powiedz, to ja luknę tak o, Madoki i ten, Macho. Co ty na to? Homogen.
Dobra, to idź Macho i idź drugą, trzecią, czwartą mapę Madoku.
Dobra, naplet na Macho apteka nie ma.
A ja idę na Zeta.
Kurwy, ja mam tam TPS na seta. I właśnie, homo, kiedy bijemy ten rod do chuja?
A nie wiem, bo Bully też do mnie pisał, kiedy bijemy.
Ta? A Fidel dostał bana.
No właśnie. To sam chciałem mówić, Fidla nie ma, będzie ciężej, nie?
Jak mi przykro. Dla mnie tylko lepiej, bo na top 3 wskakuje.
<laughs> Ja chyba od jutra zaczynam dzienne robić przez całe wakacje. Ciekawe, który bije.
Ja jutro 340.
W ogóle teraz ja jutro wbijam sezon 40, a Hermosa się ogarnęła, że o 10 leveli ją wyprzedziłem. Zaczęła dzienne robić.
Ta. Serio?
I Sobol chyba też zaczyna coś powoli robić, bo... I Fidel mówi, że...
Trochę kilka.
A ja miałem bekę z tego, z Fidela jak zobaczył, że wbijam ten level. On do mnie powiedział, że nie da mi się wyprzedzić. Kurwa, widzę właśnie.
No. <laughs> No teraz raczej ci się nie da ci się wyprzedzić tak trochę.
Chyba poleciał, to teraz 10 dni czekać i jestem top.
No. Easy, co?
Ty na sobie się leci miesiąc, nie?
Po wakacjach palam jak to pierun.
Na sobie się leci 10 dni, kurwa. Depsie.
10?
No 10 dni, kurwa.
Adrik?
No dobra.
Co jest? Raz, dwa, trzy.
Ja mam taką nadzieję, że ty zaznaczyłeś, żeby ci nagrywało system, co nie?
No oczywiście.
No dobra. Myślałem, że już będzie przypał.
Chyba. Chyba.
Bo jakby nas nie nagrało, to...
Chyba.
By była beka.
<laughs> Chyba cię nie zaznaczę.
<laughs> Chyba, kurwa.
<laughs>
No.
Powiem wam, że o dziwo, jak nagrywam, nie mam lagów te.
Kozak.
To
No.
To musisz jeszcze...
też polepszy jest sprzęt.
Częściej musisz nagrywać, musisz...
No właśnie o to chodzi, że nie. Tylko wziąłem, kurwa, odkurzaczem, kurwa, przejechałem po wiatraku od laptopa.
Jeszcze pogorszył.
To powiem ci, ale ty się, kurwa, śmiejesz, ty. Ja grałem w CS-a, miałem po 70 FPS-ów, 60, nie? Zrobiłem tak, miałem, kurwa, po 120 stałych.
<laughs>
Pomaga.
No człowieku.
Rura i do przodu.
No. Kuwa, młody, człowieku.
Dosłownie.
U mnie chyba nie będzie tego jebanego, kurwa, Herosa.
Idę ze dwóch.
Ty wypierdalaj. Paszą won, powiedziałem. Suka bliet.
Nie ma co szukać.
No nie ma. A 108-0, który był, kurwa? Down jebany.
Chyba 109.0, a nie 108.0.
Nie ma takiego.
To chuj go wie, nawet nie wiem, jakie to ma levele te. <laughs> No bez kitu.
Pierdala. Dobra, jutro się poszuka. Jutro to człowieku, jutro masz wszystkich czterech herosów respy na pamięć znać.
Ja? No na chuj mnie to, jeżeli lagi nie ma te.
Jak nie?
No, kurwa.
Dwie najlepsze legi, kurwa, w historii Margo.
Jakiś kurwa zjebany outfit i kurwa drugi down, co za tobą chodzi, te. A jak to inaczej wytłumaczysz do chuja te?
Chowańca.
No inaczej tego nie wytłumaczysz.
Chodzi co ten taki zjeb. Pierdala sobie ciebie.
No i kurwa, no.
Plecy ci robi, kurwa.
Ej, dobra, ty homo u mnie nie ma, ty.
Jak nie będzie, to zając w ryj dostanie. Byłem mu wyjebie.
Ja od razu go banuję jak coś, nie ma zmiłuj, nie? Od razu piszę do administracji, jaka sprawa, ty, od razu.
Ostatnio jak stałem w namiocie na Macho, po nagrodę czekałem z dziennego, to jak mnie zobaczył, to wziął dialog i spierdolił.
<laughs> Ale to jest taka pizda, że masakra. Ej, homo! Mogę? Mam do ciebie małe pytanie.
Tak.
Powiedz mi, skąd ty masz pierak 240?
<laughs>
No, pochwal się.
Znajomości się ma, tak.
Pochwal się moim widzom. No pochwal się.
Powiem ci.
Kupiłeś za PSC. No dobra.
Nie no, od Ferana.
Serio?
On odwiązał, a ja zapłaciłem.
Aha, a ile dałeś?
Liny i 500 M.
Mhm, to tanio.
No. Teraz właśnie 500 M mu wysłałem i już.
Kurwa, jeszcze mi się przycięło Marko, to muszę świeżyć.
Bugów nie ma.
No jak chuj cię w dupę te. Dobra, no to ja robię krótkie cięcie. Dobra, no to my już jesteśmy i Homo jest takim kolegą trochę i zawołał mnie na Herosa.
Dawaj, no trzeba nagrać, no. Właśnie.
Nie wiem dlaczego, ale tu się przejdziemy.
A wy zdajesz sobie sprawę z tego, że tu będziesz rok szedł?
A czemu niby?
Bo tu trzeba obejść naokoło.
Sam jesteś kurwa naokoło te.
Gdzie masz tepa?
No i tchan.
Dobra, jestem.
A jak ta mapa w ogóle się nazywa tam, co jest tam ogólnie Heros tam?
Ty, ja się wbijam, a tu kot mnie podsiadł.
Komnata bezdusznych sala. <laughs> Komnata bezdusznych sala 2.
Jeszcze krzyczy na mnie, ty.
Jebnij mu.
Nie.
Powrotu.
To jest Stachu i on jest spoko.
Komnata bez... O kurwa, gdzie to jest ty?
Co, 280 macie?
No.
No, ale gdzie to jest, powiedz mi ty?
O, to Legi.
Bo ja jestem kurwa...
No idziesz sobie tak. Pustynne katakumby.
Ja jestem w katakumbach... Ja już jestem w katakumbach MTP tutaj.
No to idziesz do sali 2.
Ale do... Najpierw do zachodnich tunelów, nie? Jaźni.
Żeś ty kurwa po nas.
Nie wiem.
Ty, Adrik, 8 przelotów po patach i mam hajs dla ciebie.
No, to elegancko.
No.
Tylko 8.
Ja oddałbym ci już o 20, ale kurde.
I co, czekaj, katakumby opętanych dusz, czy katakumby krwawych wypraw?
Nie. To trzecie.
Homo, kurwa.
A z której ty strony idziesz?
No, jak mam ten TP z tego, z Konrota.
Idę od seta, kurwa.
Ja nie wiem jak od seta. Ja idę od tego, od mumii.
Ja pierdolę.
Zając jest Witchan.
Zając, jebać zająca.
Masz gdzieś ten. Dojdź do katakumby odnalezionych skrytobójców.
Gdzie to kurwa jest?
Albo do katakumby gwałtownej śmierci.
Ej, idę 190 poszukać.
Ja pierdolę, jakie nazwy ty.
Spływane te nazwy są. Dobrze było, jak były pustynne katakumby P10.
Ale w sumie... No i chuj, no.
Lepiej było.
Jak to się ta mapa nazywa?
Komnaty bezdusznych, sala 2. Nie wiem, gdzie będziesz rok szedł.
Ja pierdolę, jestem na jakimś kurwa gównie i wschodni tunel jaźni, kurwa. Korytarz porzuconych marzeń.
A to wiem, gdzie jesteś. Czekaj, idę po ciebie.
Porzuconych nadziei, kurwa, i jakichś odnalezionych skrytobójców. Idę do nadziei,
Do
O, i tu do
ty.
porzuconych nadziei musisz iść.
odnalezionych skrytobójców masz przyjść.
Ja pierdolę, serio? Poszedłem do nadziei, ty. Ale to i tak muszę iść po nadziei do nadziei chyba, żeby tam wejść.
Haha, posłuchałeś mnie.
Nie wiem.
Z tego co widzę. A ja, kurwa. Ej, to dobrze polazłem.
Wariat jesteś.
Ale ciekawe, czy ogólnie jakby się expiło, dobry exp jest.
Zajebisty jest. Jak tu można do 295 expić.
Serio?
No.
Ja pierdolę.
Ale tu już strasznie wolno potem jest nawet.
No tak, ale jakbyś robił dzienne i expił sobie, to easy, nie?
Jak tam przecież przy secie masz piątkę.
No. I do ile? Do P2, tak? Komnata bezdusznych.
No.
Ty, ja tego ryka nie ogarniam.
Kurwa, młody.
Zamiast pisać złapać, to piszę pobrać. Lol. Zamiast złapać, to pobrać.
Ja pierdolę, gdzie to jest? Jak to się idzie?
No tu w dół. Tu masz te przejścia w ścianach takie.
Ej, chłopaki, mam bazę.
O tu.
Bacę masz, to ja idę za tem. Co ty na to?
To idź.
Naturowej bijemy.
O, dobra.
Patrz, patrz, tu legendała w tym momencie.
Ale ten, którą legendę mi oddasz?
Bambik z górek.
Którą masz?
Tego.
O.
Trój sobie weź, ja chcę humańca.
Niech siedzi na wójta.
Trój mam.
Patrz, lega, kurwa.
Jeszcze tylko 60 górka.
No, ale Żyd.
Zajebiście TB do Tuzol, kurwa.
Dobra, nie ma.
Patrz, jeszcze wziął. Dawaj, bijemy się?
A co? Co ja się... Spierdalaj, kurwa. Idę expić, spierdalaj.
Dawaj, dawaj, no dawaj. Boże, pamiętam jak miałeś większy poziom ode mnie.
<laughs> No i chuj. No i chuj, no i cześć.
Teraz homo kozak.
No i cześć.
Tak.
<laughs> Jak wyczułeś ten moment.
Homo kozak, kurwa. Homo kozak, kurwa. Homo pizda.
No to chodź, bijemy się?
Spierdalaj.
Wiesz, że ja cię na 214 będę na pyrkę ściągał.
Na pewno, kurwa.
Mak, CBK, błysk.
Ty, on Bambik z górku gdzie jest?
Miałem maga lepszego od twojego, nie?
No i na pyrkę cię będę ściągał.
Nie, miałem ten maga wcześniej, kiedyś. Miałem lepszego od twojego maga. I biłem się z tym, z Waldim, nie? To jak dostał bułę od zimna za 20 koła i od błysków za 80 koła, to spadł na hita.
No jak dostać kurwa tyle, no to...
Ty, gdzie on z tym babim jest?
Co mówisz?
Idziesz na wójta.
Dostać tyle, no to weź przeżyj.
Ojej.
Nie no, żeby przeżyć takie coś, byś musiał mieć podwójną krytyczną albo ochronę żywiołów.
O, ojej.
Albo musiałbyś mieć podwójną krytyczną i być wojem, który ma w chuj HP. To jakoś idzie przeżyć.
We dwóch klepiemy chyba, bo oni nie są gdzieś.
Tak jak Hielo kiedyś.
Nie umiem.
To 2K życia.
Hielo, kurwa, nie mów mi o nim, nie mów mi o nim w ogóle.
Aha,
Największy przegrany Destiny.
Ej, idzie ktoś na bacę?
To jest kurwa cymbał, że ja pierdolę.
O, a czemu nie? A gdzie?
Babik z górek.
Dobra.
A za co on wyleciał, bo ja nie pamiętam.
Ej, to ja się przejdę. Za to, że kurwa dostał bana i nie napisał <laughs> na forum, że dostał bana, <laughs> za co?
Co?
A, no.
No i sybę dostał przez to, nie?
No, kurwa to jest mistrz, mistrz kurwa.
No, pamiętam to.
100%.
Ja też bym nie napisał, jakbym dostał.
Ty, tak mi korci przejść po tej drabince, ale ja się nie ruszę, żeby ten basen nie zatkało.
A gdzie on jest?
Babim z góry.
Jak się idzie na wójta?
Znowu?
Babik z górek. No nie. Ej, jak wlecisz, to weź powiedz, to ja się lognę.
Blisko jest.
Ej, pany, mapa mi się nie ładuje, co jest kurwa raz, dwa, trzy, raz, dwa.
Bo sobie to zlewano.
Znowu dodatki wyjebał.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa.
No właśnie, nie, no w ogóle mi się nic nie ładuje.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa.
Dobra, to ja robię krótkie cięcie, znowu zaraz ogarnę i wbiję. Dobra, wracamy po
Dwa mere mi zjebał.
Pierniczę ale będziemy czekać.
krótkim cięciu.
Sobą nie mógł załadować to.
No.
To dawaj, dawaj, dawaj.
Ej, chłopaki.
No.
Jest taka sprawa.
Tak.
Chodź, chodź któryś na kwiaty.
Kurwa.
Nie masz tepa?
No.
No to ja ci dam.
Teraz.
Ja już mu dam, spokojnie.
No, dodatki mi wyjebało. No, ze dwu na chwilę.
No szalone, nie?
Dobra. Wracałem po przerwie, a tu kolega widzę, że się chwali, że unikaty lota.
No, jestem kozak.
Ej, dobra, i ja się pytam, gdzie ta baca jest, kurwa?
Jak się idzie na wójta?
Idziesz na wójta.
<laughs> Ciekawe, ile i ten...
Na pewno?
Tak, nie, na niby. Żartowaliśmy.
Okej. <laughs> Jak zobaczycie ten film, kurwa, co teraz w 20 minucie, w 21 minucie, co horror do mnie napisał, to kurwa pierdolniecie.
Ty bacę znalazłem.
<laughs>
Tak?
No. Wiecie co do mnie napisał?
Dobra, ty. No.
Co za kurwa kasztan jebany. On do mnie, zrobisz mi to jakąś dobrą rangę? A ja mówię, że to Seba jest, nie? A on, to jeszcze lepiej. No, bo troszkę tutaj nie ogarniają klanu. To ja, ten, ustawię ich do pionu, kurwa.
<laughs>
O Boże.
Jaki kurwa kapucyn jebany, kurwa, zryty beret, pan. Kurwa.
Szkoda szczępić ryja, nie?
No, on ma kurwa tak krzywo pod kopułą, że ja pierdolę.
Kto mu kurwa ten tynk na suficie jebał, ty?
Ty, gdzie ty po... A dobra, ty idziesz. Myślałem, że poszedłeś tam na tą. Na grubą.
O, przyszedł Zeba.
Dawać i bijemy.
Bijemy? Dobra.
Tak, Leginian.
Chyba jo.
Surprise, motherfucker.
Ale napierdalamy te.
Jak tego spadł?
Nie spadnie, chory jesteś na głowę.
Spadnie?
O, jakby spadła, to co to by było? Ty czemu nie damy Aboniego?
To ja bym złapał.
No, tak jak z tą legą dzisiejszą.
Tak ogólnie to wszyscy mogą złapać oprócz Seby.
Auto!
No i chuj wam w dupę, ale mogę sobie złapać legeruny te.
Nie, to... Dobra.
Ty dawaj auto, bo jeździ damy radę.
Nie.
Czemu?
Tylko legę spadają.
Tak, chciałbyś. No w sumie na eventowego to działa, tylko czasem. <laughs>
I chuj.
No.
Ja pierdolę.
Patrzcie, mówiłem.
Macie swoją legę. W końcu jest chociaż dwa
Ale kurwa.
Tendełę się może.
Krugera. Ej, o, no właśnie, legendę.
Trzeba, dawaj PvP.
Czekaj, bo relogam właśnie na tego, na Paladyna i pokażę wam właśnie świeżo zakupiony naszyjnik z najlepszym podpisem ever.
O kurde, Windows.pl. Oj. Cześć, mnie zatkało.
Właśnie.
On kłamie.
To jest normalnie
Ty, można szukać tego. Kostka.
brylant wśród legend.
Można. Ja lecę w drugą.
Normalnie
To ja...
Daj parówki.
legendarna moc Maddoxa z podpisem kurwa Heniek Torpeda, <laughs> który właśnie dołączył do gry, kurwa.
Leć w drugą stronę.
Ty kurwa się...
Ty skąd idziesz?
Lecz się kurwa człowieku z tym nikiem do chuja, homo.
Idę w lewo.
Człowieku, wiesz, ja tu w planach mam kolejny.
W lewo?
Jaki niby?
W lewo.
Nie wiem, coś się wymyśli.
Dobra, to ja idę tam, do zdradów, nie tam na górę.
Ja to jak pierdolę nick, to...
O ty, ja mam tepy na kwiaty, ja nie widziałem.
Ty to jak pierdolniesz, to zabijesz ty.
Na moim tanczku, serio?
Kofej relognął na Bergę.
Jaka paruwa.
Kofej.
Ale John?
Wiecie, że John Coffey mnie nie lubi?
No.
Czemu?
Ta.
Pyta się go.
No. Bił go w tym przedszkolu.
Wiecie, że ten, jak on zobaczy ten odcinek, ja mu go specjalnie wyślę, dostaniesz kurwa muta albo killa kurwa, czy chuj wie tam co. I kurwa zalogował mi na Sataniela, jaki kurwa typ ty.
To zostanie muta.
Zaraz go kurwa wytnę go zaraz kurwa.
On tam na sacie jest? Na Sadolce dopiero co był.
No zaraz go wytnę kurwa, tam co już się wpierdolił ty.
Czekaj, no, on był dzisiaj na Sadolce, jak sobie.
No zaraz go wytnę go i chuj.
<laughs> Ty, nie bij go. A nie, w sumie. Jeśli ci leveli przewagi, to lepiej.
No 244 z tym debilu kurwa.
Aha.
<laughs>
A śmiałbym się, jakbyś zaatakował, nie? Bo dzisiaj niedziela.
Jo. Dobra. To chyba czas się pożegnać, chłopaki, co?
Chyba ta.
Nie, jeszcze 3 godziny.
To ja dziękuję sranie w bani.
Ty, tu Sienek jest!
Ja bym chciałbym podziękować za obejrzenie tego odcinka i ze mną byli oni. To był Sienek,
Ja.
Nie.
Sienek, Baksu,
Siema, siema.
Tak.
no, Homo, nie wiadomo, niegazowany.
To iste.
No i zaiste i jeszcze był taki Sumik, który chyba się odzywał trochę.
No.
No.
I pozdrawiam.
No. Pozdrówcie mamę, albo tatę, albo kurwa babcię,
Siema.
Albo rodziców.
siostrę, kurwa. No, może.
No.
Pozdrawiam kota Stacha, elo.
No.
No, siema.